To obudzenie się już następuje od dłuższego czasu. To nie jest tak, że trzeba nas budzić. Jest tak, że trzeba nas zbierać i znakomicie robi to telewizja Trwam. My jesteśmy już gotowi. Trzeba nas tylko poprowadzić, żeby Polska była Polską katolicką.
Na to okoliczność dzisiejsza.
No chyba, chyba coś wyjdzie, nie wiem, w przyszłym tygodniu będę wiedział. Bo dzwonili do mnie, że nie zakończyli procesu, że tego przepraszała ta kobieta, która była wiceprezesem i dyrektorem finansów, że tego, że, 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 że będzie w dalszym ciągu tego, no i że jestem żoną uwagi, no nie wiem, czy jest znaczy. Dobra, słuchaj, jestem teraz na demonstracji, będziesz? Aha, bo ja jestem przy tym, przy pomniku de Gaulle'a i tutaj filmuję to wszystko z kamery z wysokim statywem. No cześć, trzymaj się.
Sieci. Komuniści.
Marsz Obudź się Polsko nie jest już tylko marszem w obronie wolnych mediów i telewizji Trwam. To marsz wzywający do autentycznej, szybkiej naprawy Rzeczypospolitej. To swoista konfederacja ludzi o otwartych sercach i umysłach na obecność prawdy i przyzwoitości w życiu publicznym. Jest nas dziś tak właśnie rozumianych konfederatów o wiele więcej niż w kwietniu tego roku, gdy protestowaliśmy przeciwko niesprawiedliwej decyzji Krajowej Rady Radiofonii w sprawie telewizji Trwam. I uważam, że będzie nas jeszcze więcej, gdyż ludzie widzą, jak likwidowane jest państwo polskie, które jest nam tak bardzo potrzebne. I że zanosi się, i że nie zanosi się na zmianę stosunku władzy do telewizji Trwam. Czy podobał się Państwu koncert patriotyczny na Placu Trzech Krzyży? Proszę Państwa, dlaczego takich koncertów nie ma w telewizji publicznej? To nie jest przypadek. Marsz Obudź się Polsko ma też przypomnieć rządzącym prawdy znane w naszej historii od setek lat. To dobre miejsce, by tę prawdę przypomnieć tutaj. Nic o nas bez nas, mówili dawniej Polacy. Mówili też, że Polska nie rządem stoi, czyli nie rząd jest najważniejszy, ale Polska, która stoi prawem, swobodami obywateli i dobrymi obyczajami. Władza ma służyć społeczeństwu, a nie odwrotnie. Żaden mandat wyborczy nie upoważnia władzy, by rządzić wbrew swojemu narodowi. Wszyscy doskonale wiemy, że ta negatywna decyzja w sprawie telewizji Trwam została podjęta z pogwałceniem prawa, w sposób skandalicznie niesprawiedliwy, jawnie dyskryminacyjny, dyskryminujący katolików. Jest to zatem atak na polski Kościół, równocześnie zamach na polską demokrację, wolność słowa, pluralizm mediów. Tak właśnie jest w naszej historii, że ci, którzy walczą z narodem, walczą z katolickim Kościołem. Proszę Państwa, nie może być tak, że pięciu ludzi w sposób arbitralny, jawnie dyskryminacyjny w stosunku do katolików, drwiąc sobie z prawa, decyduje wbrew milionom Polaków, jaką telewizję mogą oglądać, a jakiej nie. Pięć osób, a po drugiej stronie miliony.
Proszę Państwa, nie może być tak, że partia polityczna, na którą głosowało tylko kilkanaście procent obywateli, wbrew pozostałym milionom Polaków, a nawet wbrew swoim wyborcom, zadecydowała o obowiązku pracy praktycznie do końca życia i to tylko dlatego, by pokryć naszą niewolniczą pracą koszty własnych nieudolnych rządów. Z jednej strony niewielka partia polityczna, z drugiej strony miliony. I co? Nie ma zgody na politykę władzy, która systematycznie wyzbywa się kolejnych setek tysięcy młodych Polaków szukających sobie pracy za granicą. Mieli przecież wracać. To już siedem lat, panie premierze Donaldzie Tusku, pańskich rządów. Dlaczego nie wracają, a następni wyjeżdżają? Nie chcemy, by młodzi Polacy byli narażeni na to, o czym mówił Cyprian Kamil Norwid. Wrócicie kiedy, którzy i jacy, śmiertelnych prób, w drugą Syberię pieniędzy i pracy, gdzie wolnym grób? Sprzeciwiamy się likwidowaniu resztek przemysłu, szkół, prywatyzacji służby zdrowia, wyprzedaży lasów i polskiej ziemi, wyprowadzeniu, wprowadzaniu tylnymi drzwiami G M O. Protestujemy przeciwko zawłaszczeniu mediów publicznych, niszczeniu I P N u, ograniczaniu nauki historii w szkołach, ośmieszaniu, a raczej opluwaniu patriotyzmu. Protestujemy przeciwko walce z Bogiem i krzyżem i przywracaniu komunistycznych symboli, w tym Lenina na bramie Stoczni Gdańskiej. Hańba, hańba! Przypominamy tym bluźniercom słowa arcybiskupa Lwowa, świętego Józefa Bilczewskiego. Nie ma obawy, aby drzewo krzyża spróchniało, ale wszystkich, którym ojczyzna miła, zdjąć musi lęk, aby pod wpływem takich bluźnierczych, zatrutych haseł nie wypróchniała dusza narodu, nie przepadła lepsza jego przyszłość doczesna i wieczna. Domagamy się zdecydowanej walki z korupcją, sprawiedliwych sądów, niezależnej i skutecznej prokuratury. Nie chcemy państwa policyjnego. Dziś Polska jest krajem, w którym zainstalowano najwięcej w Europie, w Unii Europejskiej podsłuchów telefonicznych. Nie godzimy się na państwo, które przoduje w Unii Europejskiej największym stanem ubóstwa ludności. Nie może być też zgody na wszechobecne kłamstwo w życiu publicznym, którego haniebnym przykładem stały się kłamstwa obecnej pani marszałek Sejmu.
Ale też kłamstwa innych przedstawicieli rządu i prezydenta. Nie pozwolimy, aby prawda o tym, co wydarzyło się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku w Smoleńsku, czekała na ujawnienie siedemdziesiąt lat jak kłamstwo katyńskie. Bez wyjaśnienia smoleńskiej tajemnicy Polska nie będzie krajem prawdziwie wolnym. Przywołujemy dziś za błogosławionym Janem Pawłem drugim wołanie o ludzi sumienia na służbie narodu. Jest też dziś szczególna okazja, by przypomnieć postać księdza Piotra Skargi, teologa, pisarza, pierwszego rektora Wszechnicy Wileńskiej, budziciela polskich sumień. Dwa dni temu, dwudziestego siódmego września, przypadła czterysetna rocznica jego śmierci. Czy ktoś o tym pamiętał w mediach publicznych? Retoryczne pytanie. Piotr Skarga pisał: nie dlatego kochamy ojczyznę naszą, Polskę, że nas żywi, ale dlatego, iż jest postanowienia Bożego. Chcemy być ludźmi sumienia i jesteśmy nimi, skoro zgromadziła nas tu tak licznie wspólna troska o dobro. I to znowu polscy księża. Ojcowie redemptoryści z ojcem dyrektorem Tadeuszem Rydzykiem budzą nasze sumienia. Nie pozwalają nam przespać z Polski. Wołają: obudź się, Polsko. Dziękujmy im za to, że mamy takich kapłanów. Że mamy też współczesnego Piotra Skargę, ojca dyrektora Tadeusza Rydzyka. Dziękujemy. Są wśród nas ludzie dawnej Solidarności. Ci, którzy nie obrośli w piórka władzy, ci, których dziś legendarny przywódca najchętniej by pałował. Hańba!
Oni, dawni, dawni działacze Solidarności, nie zapomnieli, że wiele z dwudziestu jeden postulatów stoczniowych z sierpnia osiemdziesiątego roku nadal nie zostało zrealizowanych, w tym przywrócenie mediów publicznych społeczeństwu. To jest nasza wspólna własność, zarządzana przez władzę, ale to jest nasza własność. I szykuje się zamach na kolejną naszą własność, media publiczne. One muszą wrócić do narodu. I nie mogą być te media zdominowane przez lewicowo-liberalne środowisko. Nie może znów funkcjonować cenzura, którą zastępuje dziś tak zwana polityczna poprawność oraz nadgorliwość i służalczość dziennikarzy. Ludzie dawnej Solidarności pozostali wierni jej ideałom i im też podziękujmy. Jak każda konfederacja zwoływana przez Polaków dla ratowania ojczyzny w obronie wolności obywatelskich i religijnych, i nasza powinna wybrać swoją własną tak zwaną generalność, czyli kierownictwo. Uważam, że tym kierownictwem jesteśmy my, wszyscy zebrani dziś na marszu Obudź się Polsko. I wszyscy ci, którzy łączą się z nami w kraju i za granicą. My wszyscy, którzy chcemy zachowania Polski normalnej, wiernej Bogu, krzyżowi i Ewangelii. Jeżeli zaś Krajowa Rada Radiofonii i Telewizji nadal będzie głucha na nasz głos, to kto wie, czy nie będzie trzeba nam żądać jej usunięcia i wybrać własną, własną Krajową Radę, słuchającą swoich obywatelów, obywateli, odbiorców, do których kierowane są wszystkie programy mediów. Obywateli, a nie anonimowych mocodawców, nienawidzących zasady tego, co katolickie, czyli zgodne z charakterem narodu.